Próbujecie zrobić ze mnie konesera, słuchajcie, browarów. Wczoraj testowałem właśnie dwa takie od Radka, które dostałem. To są takie no dość mocno IBU 45 i IBU 20. Masakra. Nie będę koneserem, ewidentnie. Nie wchodzi mi ten browar. Wypiję pół szklanki, to już jestem zmęczony. Zdecydowanie. Próbowałem, nie da się. Jednak zwykłe sikacze, jestem, no mam proletariackie podniebienie. Takie wynalazki, jeszcze ganicie mnie, że sobie do zwykłej szklanki wpisuję. Nie, no masakra zupełna. Muszę sobie chyba nabyć drogą kupna jakieś takie zwykłe, które bez szczególnego stresu mogę sobie wypić i jestem w stanie wypić więcej niż pół szklanki, bo z tym nie. Jednak jakieś bardziej wolę słodkie, jakieś tradycyjne takie lagerki, bo te wyszukane trunki to jednak dla wyszukanego podniebienia, a ja, jeśli chodzi o wyszukaność podniebienia, to tylko jest chyba odporne na pikantność, ale nie na takie rzeczy. Radek, dzięki, ale to nie jest to.
Takie stanowisko pomiarowe tutaj zrobiłem. Nagrałem sobie na kanał testhub.pl, czy na wiatrak puszczony powietrze z kompresora wygeneruje takie napięcie, które by doprowadziło do uszkodzenia płyty głównej czy też zasilacza. Zainteresowanych odsyłam właśnie na kanał testhub.pl i tam zobaczycie mój cały eksperyment Philadelphia. No jest poniedziałek, wracam do tematu. Słuchajcie, zobaczymy, co tam jest.
<laughs> Dostałem, słuchajcie, 4 wizyty w KFC. Ciekawostka. Wykorzystaj to zaproszenie podczas swojej kolejnej wizyty w KFC. Zaproszenie na jeden wybrany zestaw obejmuje zestaw Longer, zestaw Twister, zestaw Zinger, zestaw Classic, zestaw Strip, zestaw Hot Wings. Ale ja się pytam, gdzie jest zestaw? Gdzie jest zestaw, słuchajcie, z Granderem? Jakaś lipa. No ale KFC, no, <laughs> dzięki za kupony. Szaleństwo. Grandera będziemy dalej testować, czy jest taki sam, czy inny. Muszę odnaleźć tylko te filmy. Tak mi się nie chce tego przeglądać, że szok.
Marian, z czym masz problem?
Z ekspresem.
No to taki ekspres jest zarąbisty. Tylko mówię ci, że nie na indukcję. Żebyś był świadomy. Masz tylko gaz i takie, wiesz, elektryczne, podgrzewane.
Mhm.
A tu garczuszki są. Właśnie one są na indukcję i to jest fajne. A ostatnio mnie coś bierze na gotuj z szafą.
O, widzisz, dawno nie było, ja bardzo lubię te
No właśnie, będę robił najostrzejszą paprykę na świecie. Taki jest plan, że tą paprykę, co dostałem, to będzie w sosie umiejscowiona. Genialne. Marian coś takiego znalazł.
2 razy 7 W.
2 razy 7 W, Maxell, APTX-owy, jeszcze z ładowarką Kui.
Wymagane zasilanie 12 V.
O. Nie, jak jeszcze miał...
Pilot zdalnego sterowania jeszcze mam.
Co ty opowiadasz? Od spodu jakiś subwoofer? No, powiem ci, że fajnie to wygląda.
Jak za 150? Panie inżynierze.
On off.
Nie, musisz ten 12 V podłączyć albo zasilacz. No Mariano się zdecydował na Maxella, już jest. W drodze do domu. Zdasz relację, czy zadziała? Ewidentnie dochodzę do wprawy.
Szafa, jesteś mistrzem układania.
Ale u ciebie powiem ci, że wcale nie zgorszy kopiec kreta.
Niewiele mi brakuje, nie?
Tylko gdzie są frytki, się pytam.
Nie ma. Ja bez.
Ale ty co, warzyw nie lubisz?
Przecież to są warzywa.
A frytki to co? Mam takie wrażenie, że podrożało.
Wszystko drożeje, to wiesz. Norfish też.
21,98 kosztuje zestaw. Ten, co zawsze kupowałem, ale on był zawsze poniżej 2 dych.
Był kiedyś w podyszce.
No właśnie, strasznie podrożało. Minus 4 zł mam dzisiaj z kuponu, tak tam się nie zmieścił w mojej fast foodowej diecie. Marian mi dzisiaj zdradził tajemnicę, że to co było w TVP1 z tego siwa gwoździem przebiła, to jest fake. A skąd taka informacja?
Z internetu.
Ale sprawdzona?
Tak samo sprawdzone jak i tamto, że się przebiło.
No właśnie. Ale o co tu chodzi w grze planszowej 07 zgłoś się?
Może rozwiązujesz jakieś akcje tajne.
Karta dowodów, ale wiesz, taką maszyną do pisania napisana.
Milicja. No.
Od 0 do 3 lat się nie nadaje. 129 zł.
A zmiennicy?
Zmiennicy też są. A stawka większa niż życie?
Kurwa.
<laughs> O, jakie ciężkie. Duże niebieskie torby 5 zł na gaza dusząca. Taka mafia strażacka tam była. Szybka wizyta w galerii. Słuchajcie, nastąpiła obiadowa, gdzie z Marianem żeśmy jeszcze przelecieli po naszych ulubionych miejscówkach sklepowych. Jadę odesłać ładowarkę do telefonu, bo kurczę, motorolki wytestowane, a zasilacz mi został w gniazdku, no i dałem przysłowiowej dupy i trzeba to odesłać. Mam nadzieję, że mnie tutaj nie znienawidzicie, że mi te rzemieślnicze piwa nie za bardzo podchodzą, bo muszę sobie kupić coś normalnego na te upały, które się mają znowu wydarzyć, bo tak jak wam mówiłem, rzemieślnicze to jak jedno wypiję, to jest maks, co mi się udaje, bo jestem już potem taki wykrzywiony, że już nie mam ochoty pić kolejnego takiego. A jak mam zwykłego lagerka dla plebejskiego podniebienia, to jest ok. I też nie mam zamiaru wyposażać się w jakieś specjalne pukle, mierzyć temperatury, przewietrzać piwa. Mam to w dupie. Chcę się napić po prostu zimnego browaru i się nad tym nie skupiać. Nie muszę się za każdym razem, wiecie, czym delektować bukietem i komplementować bukietu, jaki to on tam jest, tak więc taka sytuacja. A jeszcze w tym filmie, w tym daily vlogu dzisiejszym będą podwójne jedzenie, bo miałem jeszcze jedno jedzenie z wczoraj Pizza Hut.
Ale jakoś mi umknęło i go nie wstawiłem do tamtego filmu, który był wczoraj, także będzie dzisiaj Pizza Hut, no i będzie to dzisiaj z Marianem, bo myście mogli się wystraszyć, że się nie trzymam mojej fast foodowej diety. Nie trzymam się i dzisiaj tak wyjątkowo. No, dawno mnie tutaj w tych Pizza Hut nie było. Będzie Marrakesz z serem, duża. Zobaczymy, czy jest dobrze. Barek sałatkowy niestety straszna lipa, jak sobie obejrzałem, tak więc nie zamawiam. I jeszcze coś weźmiemy do picia. Czy jeszcze jakąś przystaweczkę? Czy raczej nie? Nie? A frytki z pieca? A, to jest menu dla dzieci. Lava cake. Pikantny pomidorowy, musztardowy i barbecue. I zjawia się pizza z tym serem w brzegach. Zobaczymy, czy będzie dobre. Tak to wygląda u mnie przynajmniej. Pierwszy kawałek bez sosu trzeba spróbować. Mój Marrakesz całkiem dobry. Smakuje mi, muszę przyznać. Sosik fajny. Ale ten boczek z tym serem w środku też jak najbardziej fajnie. Bardziej zjadliwy. Do niego są w zasadzie tak naprawdę sosy, bo do pizzy to trochę bez sensu dodawać tak jak ty dodałaś. Bo ten sosik to powinnaś sobie brać, wiesz do czego? Do tego rogu. Moi? Merci. A, bo tu mamy taką toma, ja tu kombinuję. No, powiem ci, że solidna porcja. Barek sałatkowy, trzeba przyznać, że nędzna pozycja w Pizzy Hut aktualnie bardzo. Nie dość, że przebrane, to jeszcze te repertuar słaby. Cześć Cytrusku. Jak jest? Pokosimy trochę dzisiaj. Pokosisz z panciem troszkę. Pokosisz z panciem. Pokosisz z panciem. No właśnie, mnie tak samo się chce kosić. Taka atrakcja? Zimna woda? Mama się ucieszy?
Chyba nie bardzo. Natalia mi napisała pod jednym, że tak powiem, z moich, słuchajcie, filmów, bo powiedziałem, że chcę sobie zrobić na pikantnie coś, nie coś z tej papryki. Okazuje się, że ta papryka, to zgodnie z tym, co znalazłem w internecie, to jest po prostu najbardziej pikantna papryka na naszej planecie, którą dostałem od Radka, jak widzicie. No i trzeba ją w jakiś sposób przyjąć. Natalia podpowiada, że jak chcę sobie zrobić sos, to coś takiego, żeby nakupić. Co też właśnie uczyniłem. Zredukować wodę, cokolwiek to znaczy. Nie wiem, to jest dziurka na słomkę, ale chyba nie. I te papryczki tam rzucę. Tylko nie zastanawiam się, czy ładować je wszystkie, czy tylko połowę. Nie wiem, jakie to proporcje. Może ktoś coś robił, to podpowie. Tak więc taka opcja gotuj z szafą się szykuje. Jeszcze jakiś makaron do tego muszę kupić. I nabyłem drogą kupna coś takiego. Chyba czegoś takiego jeszcze nie testowałem, bo ostatnio w Auchan się coś takiego trafiło. Tak więc nabyłem. No i zobaczymy w którymś wolnym czasie, jak to wychodzi. No, założyłem sobie na Twitchu, słuchajcie, konto MocnyVlog.pl. W końcu mogę w coś grać, w końcu mogę coś transmitować. W ogóle nie znam tego tematu. Jak ktoś jest specjalistą od Twitcha, to mi może podpowie coś. Nie wiem, na jakimś Skype'ie byśmy się umówili albo co, bo nie wiem zupełnie, jak do tego podejść. A patrzcie, co jest w obserwowanych. Jest social eating, czyli można jeść sobie online. To jest to, co szafa umie najlepiej. Kolejna opcja, zastanawiam się, czy może nie zrobić takiej opcji, takiego tematu, żeby nie pociągnąć, że jak już bym zrobił ten sosik z tej super mega najpikantniejszej na świecie papryczki, to oprócz tego, żebym nagrał coś tam do daily, ale wiecie jak to w daily, 2 sekundy, to może mam taki pomysł, czy w ogóle ktoś będzie zainteresowany, nie? Mógłbym zrobić transmisję live, no może nie na Twitchu, tylko na Facebooku. Jak ktoś nie ma Facebooku, to zapraszam, linki są zawsze w opisie. No i wtedy, nie wiem, za 2 czy 3 dni wieczorową porą, jak myślę około 20, jak już bym przygotował ten cudowny, cudowno pikantny specjał, no to mógłbym zrobić taką live transmisję. Zobaczymy, czy się spalę, czy się nie spalę. Jakbym umierał, to byście mogli wezwać karetkę, jakby co. Także taki pomysł, luźny. Piszcie w komentarzach, co o tym myślicie.